Cześć, to Marcin z kanału C C Z, czyli Czas Coś Zrobić. Słuchajcie, dzisiaj odcinek testowy. W dzisiejszym odcinku będziemy testować piłę od Evolution, model C C S o mocy tysiąc sześćset watów. Ale zanim testy, zanim coś więcej o pile, chciałbym podziękować panu Jamesowi z Evolution za to, że no, mogę sobie potestować takie urządzenie. James, bardzo dziękuję. A teraz zaczynamy testy. Już na początku mówiłem, piła jest o mocy tysiąc sześćset watów, trzy tysiące dziewięćset obrotów na minutę, więc myślę, że wystarczy. Eee, waga około pięć kilogramów, cztery przecinek dziewięć kilograma, więc e, uważam, że jest to dosyć ciężkie urządzenie, e, szczególnie, że to ręczne urządzenie. Mm. No ale powiedzmy, da się do tego pewnie przyzwyczaić. Słuchajcie, no myślę, że co? Zaczniemy od kilku testów. Może od takiego kątownika. Wiecie co, jestem bardzo ciekaw tego testu, bardzo. Zaczynamy. Słuchajcie, bez żadnego problemu. Nie no. Super. Ehm, wiecie co? Weźmy tarczę. Tarcza cała. Nie no, mega, mega, mega. Ale wiecie co? To jeszcze przetestujemy. Eee, I wiecie co? Ja już oglądałem inne testy, wiem, że to da radę. Ale sprawdźmy to. Kurde, jak masełko. Naprawdę, super. Eee, słuchajcie, jak sobie blacha poradziła, blacha, jak sobie piła poradziła z taką blachą, eee, to na pewno sobie poradzi z takim kątownikiem, więc sprawdźmy to.
No ej, bez jaj. Zerowy problem. Naprawdę, chyba w drewnie się czasami gorzej tnie niż, niż tym. Naprawdę, yy, słuchajcie, jestem pod wielkim wrażeniem, że ta piła tak tnie. Więc słuchajcie, to były proste zadania, a za chwilę ostatni test. Zobaczycie jaki. Słuchajcie, ostatni test będzie to test specjalny. Jeszcze chyba nikt nie testował piły Evolution w ten sposób. Mm, a co to za test? Eee, to jeżeli śledzicie mojego Facebooka, to wiecie. A jeżeli nie, to za chwilę zobaczycie, e, co będziemy ciąć. A właściwie już możecie zobaczyć. Jest to wahacz od jakiegoś samochodu, nie wiem nawet jakiego. Eee, jeszcze zanim zacznę ciąć, zanim zacznę ciąć, e, chcę zobaczyć, czy mi się uda w ogóle jakoś podejść tą piłą. Muszę bliżej tu. Zobaczymy, czy się uda. Słuchajcie, ja uzbrojony już w rękawiczki. Zobaczmy, czy się uda. Udało się. Sami zobaczcie. Słuchajcie, ostatni test. Może przesunę. Taka beleczka o grubości, już Wam mówię. Beleczkę sobie ściągnę. sześć centymetrów. Beleczka sześć centymetrów. I piła Evolution. Sprawdzamy.
Nadal tnie. Słuchajcie, podsumowanie dzisiejszego testu piły Evolution Model R sto osiemdziesiąt pięć C C S o mocy tysiąc sześćset watów. Ten test, który widzieliście, był troszeczkę innym testem niż te, które są dostępne w internecie, ponieważ chciałem zrobić to po swojemu, sprawdzić to po mojemu. No i teraz moja opinia, co ja sądzę o tym urządzeniu. Słuchajcie, przede wszystkim piła Evolution, w tym wydaniu jest urządzeniem wielofunkcyjnym, wielozadaniowym i tak naprawdę godnym polecenia, ponieważ jeżeli pracujecie na budowie, i zdarzają wam, zdarza Wam się trafić na deskę, na materiał z, nie wiem, z gwoździem, z wkrętem, to piła sobie poradzi bez żadnego, że tak powiem, problemu. Jest to urządzenie dla Was. Jeżeli w domu korzystacie z materiałów z odzysku, z drzewa, w którym są śruby, gwoździe, idealne urządzenie dla Was. Ta piła potrafi ciąć, ciąć wszystko. Skoro widzieliście w moim teście, potrafi przeciąć wahacz, to na pewno sobie poradzi z płytą O S B, w której znajdą się gwoździe, z belką, w której będą takie śruby. Tak naprawdę urządzenie godne polecenia, tak? Wiem, że to nie jest urządzenie dokładne, w którym możecie sobie idealnie przyciąć na przykład deskę. Chociaż jakbyście się postarali, przykręcili ją do stołu, zrobili sobie taki stół, to jesteście w stanie ją wykorzystać jako piłę stołową. Kwestia tylko chęci i wykorzystania takiej piły. Tak naprawdę polecam Wam tą piłę. I myślę, że w-, za kilka odcinków, e, zobaczycie jeszcze raz tą piłę w innym zadaniu, w takim zadaniu recyklingowym, ale nie będę jeszcze Wam zdradzał, co się będzie działo. Dziękuję za dzisiaj. Proszę jak zwykle o subskrypcję. Piszcie komentarze pod filmem, czy Wam się podobał ten test. No i oczywiście łapkujcie w górę.